Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z otwierania kolekcji Premier League. Dzisiaj sobie takiego tutaj, to jest multiset, otworzymy. Polega na tym, że ma 10 saszetek, w tym 62 karty i kosztuje 10 dolarów, nie 10 funtów, a 11 euro. Wszystko, wszystko. Ok, jest jakaś karta z limitką. Te coinsy, jak chcecie, to proszę bardzo. Jest tu niestety zwykła limitka Brownhill. No i te 10 saszetek zobaczymy. Fajnie, jakby chociaż jeden Golden Baller wpadł, bo nie trafiliśmy jeszcze żadnego Golden Ballera z saszetki takiej, która jakby nie ma gwarancji Golden Ballera. Dynamo Clark. Bazówki już będę przelatywał, bo wiem, że Was mało to interesuje. Najbardziej interesują Was karty specjalne. Mam nadzieję, że uda mi się szybciutko zamknąć tą kolekcję. Nunes. Szybko mi zamknąć tą kolekcję, żeby potem nie było problemów z nią. A mówię, to jest dość sporo zależne od tego, czy jakieś Golden Ballery jeszcze nam wpadną. Kodzik. Tu tylko jedna karta specjalna, pakieta. Okay. Jest Herb Luton. Mega fajnie, patrzcie, jak to wygląda. Tego McNeil, Arnold, Mings, okej. Kodzik, Berg i Bruno Fernandes. No niestety widzicie, no Golden Ballery nam nie chcą wpadać. Czyli opłaca się brać ogólnie te duże puszki. Macie możliwość. Bo no widzicie, Golden Ballery będzie ciężko zebrać, a tak kupicie sobie jakąś dużą puszkę i zawsze macie tą pewność, że wpadnie wam Golden Baller, nie? A nawet jak wpadnie powtórka Golden Ballera, zawsze można ją wymienić. Next level Phil Foden i Salah. A Golden Ballera za Golden Ballera to naprawdę uczciwa wymiana. Tutaj tu line-up United, Vandal X Solanke. I ostatnie dwie saszetki i to by było na tyle. Widzicie, ten secik taki sobie jest. Ale jest Adrenaline Rush, Sensi i Twin. Chilwell.
Kodzik, Ice, Heung-min Son i Andersen. No i niestety bez karty Golden Baller, czyli tylko limitka. No nic, wow, na pewno bardziej opłaca się multipacka chyba kupić, bo mamy dwie limitki i 5 saszetek, więc spoko opcja. Ja Wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. No i życzę Wam miłego dzionka. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć, do następnego.